Tu Ekspres czytelniczy IPN. Będziemy rozmawiać o książkach, historii i o książkach historycznych. Naszymi gośćmi będą autorzy, historycy i świadkowie historii. Zapraszam, Tomasz Szturo. Dzień dobry Państwu. Nazywam się Tomasz Szturo i witam Państwa serdecznie w kolejnej odsłonie czytelniczej Ekspresu Czytelniczego IPN. A moim i Państwa gościem jest profesor Maciej Urbanowski, erudyta, historyk literatury, krytyk i recenzent literacki, wykładowca akademicki i kawaler ważnych odznaczeń państwowych. A sposobnością do dzisiejszej rozmowy jest jego ostatnia książka, esej monograficzny Poezja pokolenia wojennego. Panie profesorze, poeci czasów wojny opisywani są na różne sposoby. Jednak najczęściej określa się ich mianem pokolenia Kolumbów. Nazwa ta zaczerpnięta jest z powieści Romana Bratnego Kolumbowie rocznik 20. Jednak pan w swojej książce wskazuje, że jej symbolika jest bardziej złożona.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. No tak, ta nazwa Pokolenie Kolumbów, która się przyjęła dzięki powieści, potem był serial telewizyjny, no ona miała takie trochę ukryte trucizny, tak, w tym określeniu, bo Bratny tutaj do Kolumba się odwoływał, który no jakby dotarł nie tam, gdzie zamierzał i Bratny sugerował, że to pokolenie właśnie jego rówieśnicy no dotarli właśnie nie tam, gdzie zamierzali, a więc nie do tej Polski przedwojennej, ale do Polski komunistycznej i sugerował, że w gruncie rzeczy był to wybór jedyny, jaki stanął przed tym pokoleniem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja tutaj piszę, że w manifestach programowych oczywiście motyw Kolumba u poetów tego pokolenia się pojawiał, ale no na pewno nie w tym znaczeniu, które nadawał mu Roman Bratny, ale no większość osób, które używa tego określenia, oczywiście nie ma tego świadomości. U Bratnego pseudonim Kolumb ma jeden z bohaterów tej powieści, więc to także jest jedno z uzasadnień, tak, takich najbardziej oczywistych tej nazwy, która funkcjonuje obok pokolenia wojennego.
Mhm.
Były też próby już w okresie okupacji nazwania tego pokolenia na przykład mianem dramatycznego, tak chciał Andrzej Trzebiński.
Mhm. Mhm. Znakomita większość przedstawicieli tego pokolenia zginęła w Powstaniu Warszawskim. Wspomniany tutaj Roman Bratny, który zmarł, o ile się nie mylę, w roku 2017, mówił, że tak naprawdę on, co możemy przeczytać w pańskiej książce, że on tak naprawdę umarł w roku 44, a cała reszta jego życia, jego biografii to jest bonus i to do tego bonus, który jest nie w porządku wobec poległych kolegów.
Jak możemy w takim razie tę nazwę Kolumbów odnieść do tych poetów, którzy nie żyli w Polsce PRL-owskiej, którzy odeszli, którzy zginęli w dramatycznych okolicznościach okupacji?
No tak, to wyznanie Bratnego jest bardzo przejmujące jednak, zresztą podobnie trochę było w przypadku Borowskiego, który też jakby miał świadomość, że przeżył, gdy jego wspaniali przyjaciele zginęli walcząc w Powstaniu Warszawskim.
Mhm.
I oczywiście tutaj no, z tej perspektywy tego pokolenia, którego no, większość tych najbardziej znanych, ale też mniej znanych przedstawicieli właściwie ginie w 1944 roku w Powstaniu Warszawskim, a wcześniej, jak to było w przypadku Andrzeja Trzebińskiego, od kul niemieckich przy ścianie straceń.
Mhm.
No to oczywiście tutaj ta metafora czy symbol Kolumba to jest symbol kogoś, kto no właśnie jest takim nieustraszonym odkrywcą, kimś, kto eksploruje no właściwie doświadczenia, przed którymi wcześniej nie stanęło żadne pokolenie w naszej, nie tylko naszej literaturze. No i próbuje sprostać temu doświadczeniu, daje mu świadectwo właśnie poprzez uprawianie poezji, ale myślę też, że tutaj gdzieś w tej metaforze Kolumba no też tkwi takie wyobrażenie o tych hiszpańskich konkwistadorach, a więc żołnierzach, zdobywcach, ludziach heroicznych, bo tutaj ten heroizm, odwaga to jest taka cnota, taka wartość, którą oni pokazywali nie tylko w swoim życiu, ale także o którą dopominali się w twórczości i także którą jakby chcieli widzieć w literaturze tej, która powstawać miała na ich oczach, ale także którą oni jakoś tam projektowali dla tej nowej, przyszłej Polski, bo oni byli pewni, że Polska powstanie po wojnie i będzie to inna Polska i inna kultura, a też kultura, poezja tę Polskę jakoś zbuduje, przygotuje, wychowa.
Mhm. Mhm.
Tak? Stąd to najważniejsze pismo pokolenia wojennego, czyli Sztuka i Naród, miało takie norwidowskie motto: artysta jest organizatorem wyobraźni narodowej, no bo to był też taki właśnie cel, może kolumbowy swoiście tej formacji, o której piszę w swojej książce.
Mhm. Przedstawia pan biogramy najważniejszych reprezentantów tego pokolenia, tej generacji. To oczywiście losy bardzo indywidualne, bardzo każde życie jest niepowtarzalne, niemniej można znaleźć tam pewne wspólne koleje. Jak moglibyśmy scharakteryzować poetów pokolenia Kolumbów czy Spełnionej Apokalipsy?
To może nie są biogramy najważniejszych poetów, bo do pewnego stopnia tak, ale także reprezentatywnych, bo chciałem pokazać, że to są poeci, ale także poetki, bo tutaj jest biogram Józefy Radzymińskiej, zapomnianej właściwie zupełnie poetki tego pokolenia związanej z kuźnią i dźwigarami.
Mhm. Mhm.
Więc to jest taki wybór, ale myślę, że na poziomie właśnie porównania tych biografii obok tych różnic, no to mamy dające do myślenia podobieństwa, które oczywiście związane są i z datą urodzenia podobną, czyli to jest rocznik 20, z faktem, że to jest pokolenie, które dojrzewa w niepodległej Polsce, które odbiera naukę właśnie już w instytucjach niepodległego państwa polskiego, że to jest też formacja w dużej mierze inteligencka, to są dzieci polskich inteligentów. To jest też formacja, która wkracza w dorosłość w momencie wybuchu II wojny światowej i no, to jest dla nich takie doświadczenie formacyjne, pokoleniowe, które z jednej strony każe krytycznie oceniać kulturę Polski międzywojennej, właśnie obwinianej za nieprzygotowanie jakby w pewnym sensie Polski i ówczesnej rzeczywistości do tych wydarzeń, ale także to są biografie ludzi, którzy angażują się od razu w konspirację, którzy równocześnie często konspiracyjnie uzyskują matury i studiują, no i którzy tworzą te instytucje podziemnej kultury, piszą wiersze, wydają pisma, biorą udział w wieczorach autorskich, bardzo intensywnie czytają, no też intensywnie żyją, intensywnie dojrzewają intelektualnie, bo to są ludzie bardzo młodzi. Gdy porównamy tę młodość no, z <laughs> młodością, nie wiem, mojego pokolenia, ale zwłaszcza dzisiejszą, no to też uderza nas właśnie taka niezwykła duchowa dojrzałość tej formacji, która no, pewnie jest i wynikiem tego przyspieszonego dojrzewania w okolicznościach ekstremalnych, ale też no, takiego przygotowania właśnie, które oni wynieśli z chyba niepodległej Polski, to im niepodległa Polska zapewniła i tym oni mieli kontynuować jakby polską kulturę lat 40.
Mhm.
czy późniejszych, gdyby nie wybuch II wojny światowej.
Mhm.
Pewnie inaczej by to zupełnie też wyglądało.
Bo w istocie w tych młodych ludziach zdumiewa intelektualna głębia, ta intensywność refleksji, o której mówi pan profesor, i z pewnym takim niesamowitym poczuciem gniewu, rozpaczy może napawać to, że to pokolenie większości zostało stracone. Jak pan profesor napisał, to są brylanty, którymi strzelaliśmy do wrogów.
To ja napisałem, ale to oczywiście jest właściwie przepisane od Stanisława Pigonia, który tak mówił o tym pokoleniu.
Mhm. Tak. Mhm. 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 Geneza poezji tego pokolenia jest naturalnie zdeterminowana przez okoliczności historyczne. Chociaż ta historia nie pojawia się w owej poezji w sposób ani nachalny, ani bardzo dosłowny.
Stąd mam pytanie, na ile owa twórczość pozostaje sejsmografem swoich czasów, a na ile jest twórczością ponadczasową?
<laughs> Myślę, że każda odpowiedź jest tutaj dobra, to znaczy to jest poezja, która jest sejsmografem swego czasu, choć ona z założenia nie miała być poezją martyrologiczną, taką nazwijmy to opisowo-realistyczną, choć zdarzały się oczywiście takie poetyckie reportaże z walk partyzanckich, z akcji zbrojnych, z egzekucji, pobytu w więzieniu, więc ta sfera doświadczenia okupacyjnego się pojawia, ale ona jest jakby nie na pierwszym planie.
Mhm. Mhm. Mhm.
To bardziej opis emocji, refleksji, ale też pewnych prób właśnie myślenia głębszego o tym, co się dzieje i także doświadczenia jednostkowego, bo ono też jest tutaj ważne. Jednostka wobec tej, jak pan tu używa tej trochę już takiej zbanalizowanej frazy, apokalipsy spełnionej. Co wobec takiej apokalipsy robić? I oczywiście co myśleć, tak? Jak działać. I oczywiście siła tej poezji polega na tym, że z tego doświadczenia oni potrafili wysnuć takie wnioski, ale też tego rodzaju jakości estetyczne, że tworzy ta liryka w wielu wypadkach kanon poezji polskiej, do której się sięga. Oczywiście dzisiaj wciąż się czyta Baczyńskiego, tak, czyta się Gajcego, śpiewa się do ich tekstów, czyta się też Borowskiego.
Mhm. Mhm.
Czyta się, żeby zrozumieć oczywiście to pokolenie, ale też czyta się, żeby zrozumieć, czy nauczyć się, jak się zachowywać właśnie w takich wypadkach, ale też czyta się właśnie dla tak zwanej przyjemności, tak, dla radości czytania, bo wiersze miłosne Baczyńskiego, piękne takie baśnie poetyckie Gajcego, to są wiersze, które można pewnie czytać, nie mając zupełnie świadomości momentu, w którym one powstawały, no i w tym takim potocznie rozumianym znaczeniu one jakby wykraczają poza swój czas, ale zawdzięczają to jednak takiemu silnemu przeżyciu swojego czasu.
Mhm.
To jest poezja, która z tego swojego czasu właśnie umiała go przeżyć, zareagować, nie uciekała od tego doświadczenia historycznego.
Mhm. Co znamienne, Kolumbowie dystansowali się od hasła sztuka dla sztuki, czyli postulowali wartości, które nie są, zwłaszcza z dzisiejszej perspektywy estetycznej, nie są oczywiste. Postulowali jedność życia i sztuki, obu stawiając wysokie wymagania.
To było dla nich bardzo ważne, taki maksymalizm, tak, który właśnie zakładał integralność postawy artystycznej i etycznej, także niechęć do właśnie tych tendencji takich estetyzujących w sztuce, które no właśnie oskarżano o tę katastrofę kultury polskiej czy w ogóle europejskiej po 1 września 1939 roku, choć z drugiej strony oczywiście w praktyce poetyckiej tutaj nie zawsze oni chcieli czy potrafili na szczęście być tak rygorystyczni, ale na pewno ta integralność życia rozumianego dosłownie i właśnie twórczości poetyckiej no była dla nich czymś ważnym, często spełnionym, tak?
Mhm.
To oni potwierdzili to w sposób wyjątkowo tragiczny.
Ale także pod względem formalnym można powiedzieć, że to poezja spełniająca najwyższe wymagania. Ona jest bardzo kunsztowna, bardzo często nieoczywista i eksperymentalna w formie, ale też te wiersze imponują swoim sensualizmem. Są bardzo bogate w wizje, w barwy oddziałujące na wzrok, ale są tam nawet efekty dźwiękowe i zapachowe.
No tak, ja starałem się to pokazać w takiej formie, no właśnie opisowej, ale także w formie samych przykładów, tak?
Mhm.
Bo ta książka, o której tutaj rozmawiamy, zawiera spory wybór wierszy tego właśnie pokolenia.
Tak, to prawda.
No i jest tak, jak pan oczywiście tutaj mówi, to znaczy przeciwko takiej poezji ułatwionej, poezji takich łatwych uniesień, tyrterskiej, martyrologicznej. Poeci tego pokolenia nie tylko w swoich manifestach, ale zwłaszcza w twórczości, no starali się pokazać, że ten trudny czas to także sprzyja takiej trudnej poezji, tak? Poezji, która no właśnie buduje jakieś wolne, poetyckie światy, która właśnie ucieka od realizmu w stronę często groteski, która nie boi się tego, co jest śmiechem dziwaczności, jak to nazywał Andrzej Trzebiński.
Mhm.
I ta poezja no, uderza taką bardzo jednak dużą różnorodnością właśnie, od liryków prozą, poprzez wiersze groteskowe, poprzez takie wiersze baśniowe, wielość tematów, ale też wielość poetyk, ze skłonnością właśnie do takiego nadrealistycznego, fantastycznego obrazowania, a z drugiej strony no jednak tam będą na przykład piosenki wojskowe, bo i tego żołnierskie dla partyzantki, bo i tego ci młodzi poeci próbowali.
Mhm. Mhm.
Dzisiaj no, tych dwudziestolatek to jest jakaś taka szkoła terminowania poetyckiego, a tutaj no, mamy bardzo często obok takich juwenili, tak, czyli wierszy młodzieńczych, które są świadectwem poszukiwania, bardzo szybko niezwykle dojrzałe znakomite właśnie wiersze, które rodzą się generalnie ze sprzeciwu wobec poezji dwudziestolecia międzywojennego, ale też zawdzięczają wiele poszczególnym jej twórcom, do różnych tutaj poetyk sięgano, ale też sięgano do Norwida, sięgano do Słowackiego, więc też była taka świadomość, że wojna nie jest czasem zerwania z tradycją, ale sięgania do tego, co w polskiej tradycji najwybitniejszego, najważniejszego.
Mhm.
Stąd to jest poezja właśnie taka, która dialoguje z Norwidem, dialoguje z polskim romantyzmem, sięga także do wielkich myślicieli w rodzaju Brzozowskiego.
Mhm.
Więc to szukanie takiego też fundamentu intelektualnego tej poezji no, świadczy o takich ambicjach, tak, tych poetów, ambicjach, które oni mieli jako twórcy, ale też mieli te ambicje w perspektywie polskiej całej poezji, całej polskiej kultury.
Mhm.
Oczywiście czasem ich krytykowano z tego powodu, no właśnie widziano w tym jakiś rodzaj megalomanii, ale no we mnie to budzi podziw i szacunek, tak, że w takim czasie klęski, porażki, myśli się o tym właśnie, co ma być wielkiego, tak, w poezji stawia sobie takiego rodzaju zadania i to jest także jeden z elementów no, tej formacji i tej poezji, paradoksalny, bo Andrzej Trzebiński uważał, że poezja, że wojna właściwie zabiła lirykę, to czas śmierci liryki, mówił, że czas wojny to czas dramatu, a w praktyce to, co zostało z tego pokolenia w literaturze, to przede wszystkim, właśnie tylko oczywiście, ale przede wszystkim właśnie poezja.
Mhm. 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 I to, jak wskazuje pan i co możemy przeczytać w pańskiej książce, jest to poezja bardzo wieloraka, bardzo dialogiczna, wchodząca i w spory, i w polemiki, w różne intertekstualne dyskursy, czy z tradycją awangardy krakowskiej, czy z tradycją drugiej awangardy, romantyków, ale także z tradycją mesjanizmu i w ogóle religii. Tutaj stosunek do Boga jest bardzo złożony, bo z jednej strony ta poezja pokazuje pewną analogię z Chrystusem cierpiącym, ale też są obrazy pełne prometejskiego buntu, a nawet wizję Bożej obojętności lub Boga jako demiurga zła.
No tak, to jest taki ważny i też jakoś mi osobiście poruszający aspekt tej poezji, który oczywiście jest takim wadzeniem się z Bogiem, ale też to wadzenie się z Bogiem jest wadzeniem się oczywiście, czy szukaniem sensu w świecie, który no, zdaje się rządzić zło i bezsens, stąd też te koncepcje Bojarskiego mocnego dobra, tak?
Mhm.
To jest dialog, to jest spór, który właśnie ma też taką wielowymiarową strukturę, bo to pokolenie nie jest jednolite, tak? To ono jest rozdarte w pewnych elementach w sensie politycznym, jest lewica, prawica, są spory między Borowskim a Trzebińskim czy Bojarskim, które często pojawiają się w postaci takich zjadliwych fraszek, a czasem patetycznych oskarżeń.
Mhm. Tak. Mhm.
No ale są właśnie spory także na tym poziomie metafizycznym, religijnym, wadzenie się z Bogiem, jak w Widmach
Gajcego.
Gajcego, no czy właśnie te wstrząsające obrazy w oknach Stroińskiego, napisanych po pobycie Stroińskiego na Pawiaku, gdzie właśnie mamy takie wstrząsające wizje Boga śpiącego, tak, czy Boga, który właściwie jest żandarmem.
Mhm. Mhm.
Więc to także no, pokazuje, jak głęboko i dramatycznie to pokolenie przeżywało wojnę i jak istotne pytania właśnie tutaj także w tym sensie uniwersalne, to skąd zło, tak, które się pojawiały.
Unde malum. Mhm.
Tak.
Niezwykły jest ten zmysł surrealistyczny owej poezji. On wydaje się oddziaływać, czy wydaje się promieniować chociażby na kanał Andrzeja Wajdy, który przecież w światowej recepcji był postrzegany jako zapis właśnie surrealistycznego doznania. Ta poezja jest głęboko dialogiczna także w wymiarze malarskim. Wymienia pan tutaj tropy Hieronima Boscha, Bruegla, Francisco Goi, ale także tak nieoczywiste nawiązania jak do Schulza, Williama Blake'a czy Paolo Uccello.
No tak, to była też no, taka przyjemność dla mnie jakby czytania tej poezji, pisania o niej, bo ona rzeczywiście jest taką poezją, która jakby zaprzęga całą tradycję kultury polskiej, zachodnioeuropejskiej w bardzo takim szerokim ujęciu do opisu tej rzeczywistości wojennej. To jest też wspaniałe i to też uświadamia no znowu taki uniwersalistyczny, można powiedzieć europejski wymiar tej poezji i to jest to, co pan tu chyba dwukrotnie mówił też, taką ważną i piękną cechą tej poezji, wyczulenie właśnie nie tylko na znaczenie kultury, ale czy równocześnie na smak, urodę świata, tak?
Mhm. Mhm.
Możemy to sobie psychologicznie oczywiście jakoś wytłumaczyć, że ludzie, którzy mieli świadomość, że wychodząc z domu nie byli pewni, czy oni do tego domu powrócą, tak? To jest przypadek Andrzeja Trzebińskiego, który idzie na obiad do stołówki i już nie wraca, trafia na Pawiak, a potem pod ścianę straceń. Więc pewnie to także wyostrza smak na piękno, na świat, na chwilę i to jest znakomicie w tej poezji oddane, ale równocześnie właśnie z tym poczuciem, że jest to świat jakby jakoś tam nierzeczywisty, stąd pewnie ten surrealizm, ta dziwaczność tego tego świata, tak, która właśnie każe sięgać nie do właśnie takiej klasycznej batalistyki typu Kossaka, ale właśnie do takich wizjonerskich, fantastycznych przedstawień w duchu Boscha, tak, czy Bruegla.
Mhm.
I to wydawało mi się bardzo, bardzo ważne i ciekawe, ale też pokazujące no znowu, że to było pokolenie wykształcone, tak, i silnie, silnie osadzone w kulturze nie tylko polskiej, ale także w tradycji zachodniej.
Mhm.
Oni też właśnie a propos tego Kolumba, no trochę czuli się takimi przedstawicielami, obrońcami nie tylko Polski, ale całej tej wielkiej tradycji zachodniej cywilizacji.
To jest właśnie zdumiewające, że w okolicznościach tak odrażających, tak strasznych, czyli zagrożenia ciągłą śmiercią, przemocą, pogardą, którą zafundowała nam niemiecka okupacja, owi poeci z jednej strony potrafili pisać wiersze tak głęboko uniwersalne, głęboko humanistyczne. I tu jest jeszcze bardzo ważny aspekt, na który również zwraca pan uwagę, czyli ich poczucie tragizmu, bo oni w sprawcach owej przemocy, w tych, którzy ich mordowali, cały czas widzieli człowieka i konieczność walki z nim, zabijania go, budziła w nich poczucie sprzeciwu.
No tak, to bardzo wyraźnie rzeczywiście widać i u właśnie Baczyńskiego ten wiersz Żal, który jest taką trawestacją legendy o świętym Jerzym, tak? Gdzie zabijanie smoka, zabijanie potwora, no nie budzi uczucia radości, ale żalu, poczucie.
Mhm. Wskazał pan ów trop nawiązujący do wczesnorenesansowego malarza Paolo Uccello.
No właśnie, więc oczywiście to jest no też wyzwanie przed tymi poetami, którzy w większości byli ludźmi wadzącymi się z Bogiem, ale jednak chrześcijanami, katolikami i mieli świadomość no, tego, że zabijanie jest także dramatem dla tych, którzy no, walczą z wrogiem, tak? Więc w tych takich najbardziej przejmujących, dojrzałych świadectwach to jest właśnie ten element owego tragizmu, tak? To jest także w jakimś sensie pokolenie tragiczne, które no nie dało się jakby złapać taką pułapkę jakiegoś, znowu użyję tego określenia łatwego, tak? Łatwego patriotyzmu. Oni mieli świadomość, że ten patriotyzm, który oni reprezentują, no właśnie jest pełen takich tragicznych dylematów, wyborów, które no wiążą się też z tą metaforą czasów pogardy, tak, który przyszło żyć. Tam to określenie czasy pogardy rzeczywiście wraca do tytułu powieści Malraux, ono wraca w ich publicystyce i w tych też na przykład niesamowitych wierszach Tadeusza Borowskiego pisanych, zanim trafił do obozu w Auschwitz.
Mhm. Czy któraś z postaci tego pokolenia w sposób szczególny przemówiła do pana?
Ta książka jest takim trochę spłacaniem długu dla tego pokolenia, bo mnie jakoś formowały lektury tych poetów, publicystów, artystów, a pierwszym na pewno był Andrzej Trzebiński, którego pamiętnik czytałem jako człowiek bardzo młody i on wstrząsnął jako świadectwo takiego niezwykłego hartu, tak, odwagi, ale także takiego maksymalizmu, jeżeli chodzi o zadania stawiane sobie i polskiej kulturze. Potem, więc myślę, że taki Trzebiński jest tym momentem i tym pisarzem, który jakby pozwolił mi trochę inaczej wejść w poezję pokolenia wojennego i jakoś się nią głębiej zainteresować. No i potem cała formacja Sztuki Narodu, czyli Gajcy i zwłaszcza też Stroiński. To są chyba ta trójka pisarzy mi najbliższy, choć także oczywiście lubię, cenię poezję Baczyńskiego, Bojarskiego. W tej książce także, co może jest nie takie oczywiste, włączam do tego swoistego kanonu pokolenia wojennego także środowisko Kuźni i Dźwigarów, a więc wspomnianego tutaj Bratnego czy Józefy Radzymińskiej. Ale myślę, że fajnie było, żeby po lekturze tej książki każdy znalazł takiego swojego przedstawiciela pokolenia wojennego i też, żeby oczywiście poza tu zasłużoną, wybitną pozycją Baczyńskiego czy Borowskiego i Gajcego, no zobaczył też, że właśnie tak jak tutaj mówiliśmy, tych reprezentantów pokolenia wojennego było znacznie więcej i też pisali oni często bardzo ciekawe, bardzo dobre, piękne utwory poetyckie.
Tak na zakończenie może jeszcze dodajmy, że w gronie poetów pokolenia wojny umieszcza pan też Karola Wojtyłę, chociaż on reprezentuje inny obszar geograficzny, co może ocaliło go przed apokalipsą Powstania Warszawskiego. Ja bardzo dziękuję panu profesorowi za rozmowę. Zachęcam państwa do lektury książki pana profesora Poezja pokolenia wojennego, bo jak ta rozmowa pokazała, jest to poezja głęboko uniwersalna, głęboko humanistyczna, głęboko metafizyczna. A esej poświęcony tej poezji jest wspaniałą przygodą, która pomaga dostrzec niuanse i perły owej twórczości. Bardzo dziękuję, panie profesorze, za rozmowę.
Ja też dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych odsłon Ekspresu Czytelniczego IPN. Dziękuję i do usłyszenia.